Piona. Aha. Gotowy? To jedziemy siódemeczką czerwoną.
Kamienie nart są tak wąskie, że one są o tak po prostu. Takie mega cieniutkie, a ja...
O, dobrze. Dobrze, teraz jechałeś kamieniami, dobrze. Może za bardzo go naciągnąłeś.
Nie tak.
Nie.
O, udało się. Dobrze jest.
Wystarczy? To jeszcze docisnę.
And she's all
A zakręciło mi się w głowie.
She says hello, you fool, I love you.
Co?
Come on, join the joyride.
Brawo.
Join the joyride. She's a flower I can paint her. She's a child of the sun.
No. Za płotkiem nie wszedł.
Never turn around and run. Don't need no fortune teller to know where my lucky love belongs. Won't know, 'cause it all begins again when it
Jak nie dociśniesz krawędzi kolan do stoku, to krawędzie się nie wbiją. Musisz nogami, kolanami docisnąć do stoku. O tak, teraz się wbiły. Jedziemy ósemką. Dziewiątka wygląda, jakby była zamknięta, no. To już pomału zamurzone.
On a sky ride, feeling like a spellbound. Sunshine is a lady, rocks you like a baby. She says hello.
No, zmarznięty ten strukcik, co? Zmarznięty ten strukcik, czego nie uważasz na narty? Zobacz, tylko wystarczy trochę prosto i do przodu pochylam i jest zmiana. I tutaj tak samo. Dam do tyłu i do tyłu pochylam. Sam balans ciała wystarczy. Wyciągnij rękę. Tak. I teraz zaczynasz skręcać za ręką, tam w tamtą stronę, za ręką idziesz. Pomału, pomału. No i złapałeś złą krawędź, bo za szybko chciałeś to zrobić. Brawo!
Dobra, odpinamy deskę i idziemy.
Super, jakbyś nie wjechał jeszcze w barierkę, to byłoby całkiem fajnie.
Ej, udało się wszystko, tak?
No dwa razy się udało, brawo.